No hej. <clears throat> Hmm. Długo się nie odzywałem, ponieważ hmm, nagadałem się już troszkę. Każdy musi sam wprowadzić jakieś zmiany w swoim życiu. Tym bardziej, że w moim życiu jest teraz dużo tych. Zresztą jak i w niektórych was też. Tak czuję, że na pewno w kilku osobach, które mm, czuję, że coś się dzieje. Bo w całej reszcie to sorry, ale nic się nie dzieje, bo y, każdy w swoim czasie to musi, musi przyjąć. Nie? Każdy, każdy w swoim czasie. Także, także po co w ogóle cokolwiek mówić? Skoro i tak nie robisz nic ze sobą, to po co to zrobić w ogóle? <laughs> Po co to w ogóle głosić? No, jeżeli jeszcze dalej ubieracie się w historię, że ktoś was energią będzie wyciągał i odpinał jakieś rzeczy, to to, to jest jakieś nieporozumienie. No, możecie się cofać spokojnie, to jest wasza sprawa, ale jeżeli wierzycie w takie głupoty jeszcze, to no to ja wam winszuję, naprawdę. <laughs> Strata czasu. Przecież wiecie, po co tu przyszliśmy. Także nie wiem, po co się rozdrabniać i, i kogokolwiek oszukiwać jeszcze i okradać w jakiś sposób, bo to jest oficjalna kradzież. Jeżeli wmawiasz komuś, że coś jest z nim nie tak. No. Ale nic to, zostawiajmy to. Zostawię to. Mam to gdzieś, naprawdę. Chociaż mnie to wkurza, że ktoś wykorzystuje naiwność ludzką, bo niektórzy są tak naiwni. Też kiedyś taki byłem, tak? Łapałem wszystko jak wieloryb. Ale teraz jest może inaczej troszkę. Nie wiem. Jakby mocy odzyskał władzę nad sobą. <laughs> To jest całkiem inne spojrzenie. Ty też możesz. Po prostu żyj w spokoju, w ciszy. Nie tyle, że masz gdzieś siedzieć w ciszy i w głuszy, w lesie, masz się wyprowadzić do lasu czy coś tam. Nie. Masz korzystać ze wszystkich zdobyczy cywilizacji.
To nie po to robiliśmy, wy, wy, wszystko to wynaleźliśmy, te wszystkie wynalazki, żeby teraz wrócić się do, do lasu, zamieszkać w jaskini? Bez sensu. Może na krótki moment tak, żeby zobaczyć, jak to jest, żeby pobyć sam ze sobą. Ale nie żeby na stałe zrezygnować z tych wszystkich zdobyczy cywilizacji. To już dla mnie jest jakieś nieporozumienie. Zamartwianie się, umartwianie się. Uwierz w siebie po prostu. Kim jesteś? Co możesz zrobić dla siebie? Bo jeśli siebie zmienisz, to odmienisz cały świat, w którym żyjesz. To ty jesteś kluczem, ty jesteś światłem, ty jesteś wszystkim. Jeśli chcesz nadal jeszcze pobyć w innej energii, to nie ma problemu. Nie masz się do niczego śpieszyć, bo my nie jesteśmy tutaj w jakimś pośpiesznym pociągu, który za chwilę odjeżdża. Nie. Nic się takiego nie wydarzy. Nic się takiego nie wydarzy. Wszystko, co ma się wydarzyć, i tak wszyscy wspólnie przeżyjemy. Z wszystkimi, z każdym tutaj, kto żyje na tym, w tej przestrzeni, w tym wymiarze. Zresztą we wszystkich wymiarach, we wszystkich czasach, w wszystkich liniach czasowych. Nic się nie zmieni. Tam już dawno jest zaplanowane wszystko i mamy tylko to zaakceptować i przeżyć. To jest najważniejsze. Oświecenie polega na tym, żeby zaakceptować wszystko, co było i co będzie. I żyć tu i teraz, czyli tu, w tym czasie. O tym czasie. A nie w przeszłości, ani w przyszłości. Nie w innych liniach czasowych, chociaż one się odbywają równomiernie, idą. Tyle. Oczyść swój organizm z toksyn, pozbądź się alkoholu, wszystkich używek. To wtedy sam zobaczysz, sama zobaczysz, co się dzieje dalej. No. Nie baw się ze, ze sobą w oszukańcze kłamstwa i oszukujesz siebie dalej, bo jeżeli siebie oszukujesz, no to oszukujesz i innych. I inni ciebie będą oszukiwać. Oszukujesz, będziesz oszukany. O, prosta sprawa. Zabijasz, będziesz zabijany. <laughs> O, wszystko to się działo już w naszej historii życiowej. Teraz pora wstać z kolan po prostu i nie chodzi o to, żeby od razu jakąś rewolucję wywołać. Nie. Bądźmy miłością. To jest najlepsza rewolucja. Życie w miłości, życie w zachwycie do przyrody, do tego, co nas otacza, do tego, co stworzyliśmy, jakie piękne wynalazki mamy.
Związane ze wszystkim, słuchajcie, bo się ubraliście w te wszystkie historie, w te wszystkie wymyślone kłamstwa. Nic i nikt, żadna technologia nie może na nas wpłynąć negatywnie albo pozytywnie. Nikt. Jesteśmy tak wielcy, tak wszechmocni, że nie ma takiej możliwości. Jedynie kto i co może wpłynąć na nas, to jesteśmy sami my i przyroda, która nas otacza. To jest, Matka Ziemia jest naprawdę niesamowita. Hmm. Wszystkie lecznicze rośliny, które nas otaczają, powietrze, czysta woda, wszystko to jest wkoło nas. Jeśli dalej się będziemy ubierać w jakieś eksperymenty po prostu typu w jakieś chorobliwe, straszne pięć G albo jakieś inne pierdolenie. Nie mogę już tego słuchać po prostu, słuchajcie, bo ubraliśmy się w niezłe bagno po prostu. Matrix zawsze znajdzie sposób na to, żeby, żeby ludzie nie obudzili się. Tak, zrobimy mnóstwo teorii spiskowych. Płaskoziemcy kłuszczą, kłócą się z tym, że Ziemia jest okrągła. No, ludzie, do czego to doszło? Że my tacy świadomi jesteśmy? Tacy świadomi jesteście? I ja? No nie. Skoro nie zauważyliśmy tego, że iluzja nas zawładnęła znowu, to <laughs> chyba to nie jest świadomość, słuchajcie. Skoro ja codziennie rozmawiam z ludźmi i oni piszą, że muszę jechać na oczyszczenie, bo jakieś podpięcia mam, podczepy, a w mojej rodzinie któryś tam... Nie, nie, to jest jakieś nieporozumienie, słuchajcie. Jeśli chcecie się oczyścić, to proszę bardzo, oczyśćcie swoje ciało. Za tym pójdzie oczyszczenie umysłu. To jest power, to jest siła, a nie kolejne kłamstwa i wyłudzanie pieniędzy od ludzi. Jak możecie do tego stopnia być takimi terapeutami, że wyciągacie ludzi, od ludzi pieniądze za kłamstwa, które sprzedajecie im? Jak możesz być takim kłamczuchem? Wszystko to do ciebie wróci. I ty się uważasz za osobę świadomą, jasną, piękną anielicą. To już nie mój, nie mój świat, słuchajcie.
Rób sobie co chcesz, ale to wróci do ciebie. Oj, bardzo wróci. Bardzo. Przykro mi. Naprawdę. Przykro mi, że robicie sobie to jeszcze. Tacy świadomi ludzie. Tacy piękni, a tacy oszuści. No ale to nie moje życie. Ja zrobię coś innego. No, każdy niech żyje po swojemu. Róbcie sobie dalej, co chcecie. Ale ja już w to nie wchodzę. Nawet nie chcę mieć z wami do czynienia. Kompletnie. Bo jeśli nie jesteś zgodny ze sobą, to po co w ogóle się spotykać z taką osobą? Ja już miałem różnych wspólników w życiu. No. Tak. Tak mi się wydaje, że trzeba stworzyć nowe konto i, i zobaczyć, co się będzie działo na nowym koncie. Na Facebooku. Może gdzie indziej. Nie wiem. Bo nie mogę już słuchać i patrzeć tych wszystkich rzeczy. Naprawdę to się nie da. Jak można wyłączyć iluzję, telewizję, radio, a na Facebooku wszystko publikować? Ja nie wiem, po prostu to jest jakieś nieporozumienie. No, jeżeli ktoś jest jakimś reporterem i publikuje wszystko, co w iluzji się znajduje, co my sami stworzyliśmy iluzję po to, żeby wyselekcjonować niektóre jednostki. I teraz mamy to dalej słuchać? Rozumiesz? Nie, chyba nie. Jak rozumiesz, to wiesz, co o czym mówię. Dobra. Reasumując, przygotowałem sobie inne myśli w głowie na tą rozmowę, ale, ale poszło jak, jak zwykle. <laughs> Życzę Ci wszystkiego dobrego, dużo miłości, szczęścia, radości, dużo cudownej Twojej energii, żeby się obudziła, jeszcze bardziej rozbudziła, bo zawsze jesteś obudzonym, obudzoną istotą. Nigdy nie spaliśmy, słuchajcie. Tak, spaliśmy wtedy, jak po, pozwoliliśmy sobie na to.
Ale to było piękne, naprawdę, to życie nasze. Obojętnie, co się w nim wydarzyło. Wszystko było po coś. A ja mam kubek, słuchajcie, z którego piłem, jak miałem pięć lat. Fajnie, nie? Od lat jest ze mną i bez przerwy mam ten kubek. <laughs> Niektórzy powiedzieli tradycjonalista. Nie, po prostu ja lubię ten kubek. <laughs> Hmm. Niepotrzebne mi jakieś nowe kardigany, jakieś, nie wiem, płaszcze, nowe ubrania specjalne, szamańskie. Po co? Jak ja już mam, słuchajcie, ciuchów takich, że mi starczy na kolejne dwadzieścia lat. Ja dbam o to wszystko, co mam. Przynajmniej ja tak mam. No, każdy z was jest inny i każdy z nas jest inny. No. Ja nie mówię, że coś jest złe, tylko że po prostu ja tak mam. <laughs> Dobra. Życzę wam cudownych lotów sennych. Bawcie się tym. Korzystajcie z technologii. Pijcie wodę z kranu, bo jest dobra. <laughs> Każda woda jest dobra. No. Jedzcie. Wszystko zdrowe jest, naprawdę. Tak, wszystko, co macie w swoich rękach, jest uświęcone. Pozbądźcie się nałogów. Oj, to jest fajne, naprawdę. Polecam. No, wszystkiego dobrego, kochane aniołki. Wszystkiego dobrego, kochane aniołki. <laughs> A tu drzewko się rozrosło. Jakie piękne drzewo. Ale piękne. Mm. Dziwne, czemu zawsze jakieś symbole muszą być tam zamieszczane, nie? Znowu nowe, nowe programowanie nas. I potem to gdzieś zauważymy i mówimy, o kurczę, ja to znam. I znowu, kurczę, się włącza program. Sami to robimy, widzicie sobie. Dobra. Trzymajcie się, kochani. Kocham was mocno. Pa, pa.